Wyprzedaż dziewczyny. Sinsay. Tak sobie troszkę przelecimy. 49 zł. Zobaczymy, co to za okazję można sobie ogarnąć na tej wyprzedaży. One są w dwóch kolorach, z tego co kojarzę. Tak? Tak, jeszcze jest taki. O. Brąz jak coś. Tutaj obok mamy stylóweczkę. To tak sobie zerknijmy łoczkiem. O, zobaczcie. Jaka minióweczka. Ciekawe, ile ta minióweczka. Zaraz zobaczymy. Nawet niezły ten sweterek. Co myślicie? Dobra, lecę dalej. 55 to jest to samo. Aha, czyli jednak trzy kolory. No dobra, to już tylko pokażę ten kolor trzeci, jak coś. Jest okazja. Tam mamy kożuszki. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda cenowo. Tylko może tak najadę. O, taki wieszaczek tutaj mamy. 99 zł. Mierzyłam ten czarny. Liczyłam na inny kolor, ale chyba poprzestali tylko na tych czarnych, no nie? Która sobie strzeliła ten kożuszek? Fajnie to się nosi? Teraz jest okazja. Widzę, że rozmiarówka też. Czy same eseczki? Same eseczki. Ale tak tutaj w tym świetle, no nie? To nawet się prezentuje. Co tu jeszcze można sobie ogarnąć? Taki czarny płaszczyk za 129 zł. Obok 75. On jest tutaj taki z paseczkiem po prostu. No to kieszeń w ogóle? Ma. Także jak są okazje, to sobie przelecimy troszkę, co? Te wyprzedaże. 99 jeszcze ten wiodełkę. 38. Mierzyłam go. Nawet nieźle wygląda, wiecie? Jeśli to jest ten sam oczywiście, bo już nie pamiętam. Jakiś szary. Tutaj cena regularna, ale na pewno jest niżej. Na pewno, na pewno. Chyba że ktoś źle przewiesił. Cieniutkie. Ale nie mam ceny. 44, dziewczyny. Z kapturem. Taka pikowana. Nawet niezła. I ona tutaj po boku ma napy. O, także można sobie, tak wiecie. Jeszcze taki czarny płaszczyk, 139 i 65 z takim guziczkiem. O.
Dobra, lecimy dalej. Patrzcie, ile tu jest płaszcza. Wszystko tutaj na tej wyprzedaży. Ramoneska, to już tak bliżej wiosny. 35 zł. Ale ciekawe, czy to są wszystko te XS-eczki? Czy to jest tutaj coś więcej? Nie, no jest. A nie, to są już 42. Czyli czasy poprzymierzać, poprzebierać. Jeszcze takie. A to ile? 99. Zdejmę ją, bo taka mięciutka jest. Wydaje się być fajna. W dotyku na pewno. 99. 35, jeszcze coś takiego. I tutaj też chyba 35, tak? Tak, nie, 42. Ale tutaj 39, 35, 42 i 42. O, tutaj te kożuszki. Ile? 99. XS-czka. 45. I tam to już tak wam tylko najadę. 55 od lewego do prawego. Wszystko pod tą samą cenówkę i 65 na dole. Dobra, za mną są kurteczki. To tak sobie zobaczymy. 79 zł, coś takiego. A porozpinane to nic nie zobaczymy. Jak to poprawić, żeby coś było widać. Ta jest w rozmiarze XL. Ładny kolor, bardzo ładny. No, coś mi się udało tu poprawić. Niezłe są te kurtki. 79 zł. Niekoniecznie ten włochacz tutaj. Ja bym się go pozbyła. Chyba można się go pozbyć, można. Bo kurteczka bardzo przyjemna, zobaczcie. No. Tutaj mam bardzo podobną, ale nie mam ceny. Ja chyba swoją brałam w Heimie 2 lata temu. No. Jejku, jaka podobna. Zapomniałam w ogóle. O, coś takiego, ale nie mam ceny. Dobra, lecimy. A nie, tutaj jeszcze taki płaszczyk, zobaczcie. 119, coś takiego. Ewentualnie 89 z takich cieńszych. Aha, i one są w różnych kolorach. Cieniutkie, cieniutkie, cieniutkie. Więź kocha, wyjmij babo. O. To jest akurat XS-eczka.
I idę, dziewczyny. Fajna okazja, można coś wybrać, nie? Pewnie, że tak. 79 to płaszczyki, a one chyba tam wisiały, nie? Wcześniej. Nie, to jest inne. Ale też tutaj z tymi mapami. I kolejne 79. A to 59, jeszcze coś takiego. Za taką kurtkę 59 to jak za darmo, co? Tylko kolor nie każdemu będzie pasował. 75 taka. Dobra. Ten jest kolor taki... To jest taki fiolet. Tak, to jest fiolet. Bez kaptura. To jest takie jakieś łączone, czekajcie. O, zobaczcie. Taki podwójny kołnierz. 89 zł, ale to jest wieszaczek za 59, więc one chyba tutaj wszystkie są za 59 zł. No i tam powiem Wam, mierzyłby. Nie wiem, czy kamera to odda, ale na żywo naprawdę nieźle wygląda. I tu już byłam, to idę. Fajna okazja. Tak sobie weszłam na chwilkę zobaczyć tylko. O, tutaj jeszcze takie płaszczyki. Ten szary jest ładny. Ale nie mam ceny. Niby wieszaczek od 49 zł, czy za 49, no nie wiem. Nie no, to by była przesada, co? No. Jest tu jakaś cena? Nie mam. Nie mam. Może dopiero wlecą. Tutaj są 89, więc spodziewam się, że to może być to samo. Też tak Wam pokażę takie kolorki. Okej, idę, cześć.